Cześć, fanie krypto! Mega się cieszę, że mogę dziś z Tobą pogadać o wyjątkowej platformie do handlu kryptowalutami, która ostatnio robi spore zamieszanie. Ale zanim zaczniemy, zrób mi proszę jedną przysługę, kliknij w subskrybuj i włącz dzwoneczek. Nie chcesz przecież przegapić moich kolejnych wskazówek i kryptoinsiktów. Dobra, zaczynajmy. Wszyscy wiemy, że trading krypto to niezła przygoda. Rynki nigdy nie śpią, jest więcej coinów, niż można policzyć, a ogarnięcie tego wszystkiego może być naprawdę przytłaczające, zwłaszcza jeśli dopiero zaczynasz w tym świecie. Ten asystent tradingowy oparty na sztucznej inteligencji to prawdziwy game changer. To nie jest po prostu kolejne automatyczne narzędzie do handlu. To tak, jakbyś miał własnego osobistego mentora krypto, który pomaga ci dopracować strategię i daje ci wyjątkowe spojrzenie na rynek. A teraz najlepsze. Możesz skorzystać z tych zalet od razu. Dostępnych jest 300 darmowych miejsc rejestracyjnych, ale szybko znikają. Oficjalny link znajdziesz poniżej w opisie. Zabezpiecz sobie miejsce jak najszybciej. Zostań koniecznie do końca, ludzie. Zaraz pokażę Wam kilka funkcji, które naprawdę mogą wszystko zmienić i których na pewno nie chcecie przegapić. Po pierwsze, platforma jest niezwykle przyjazna dla użytkownika. Mówimy tu o nowoczesnym, przejrzystym interfejsie, który działa na każdym urządzeniu i jest oparty na przeglądarce. Możesz więc uzyskać dostęp z dowolnego miejsca, o ile masz połączenie z internetem. Design nie tylko wygląda dobrze. Bot jest też niesamowicie inteligentny. Wykorzystuje zaawansowane algorytmy sztucznej inteligencji i nowoczesną technologię do analizy rynków, rozpoznawania trendów i dostarczania Ci szczegółowych analiz, które pomogą Ci ulepszyć Twoją strategię tradingową. Kolejnym prawdziwym atutem jest to, że platforma dostosowuje się do Twojego poziomu doświadczenia. Niezależnie od tego, czy jesteś kompletnym początkującym, czy doświadczonym traderem, ustawienia można w pełni dostosować do Ciebie. Możesz nawet przetestować wszystko bez ryzyka w trybie demo, zanim zainwestujesz prawdziwe pieniądze. Ta platforma obsługuje wszystkie główne kryptowaluty, które znasz i kochasz. Bitcoin, Ethereum, Ripple, wszystko jest na miejscu. Założenie konta jest naprawdę proste. Po prostu odwiedź stronę internetową, podaj swoje dane, takie jak imię, adres e-mail i numer telefonu. To zajmuje tylko około 2 minuty. Następnie wpłacasz minimum 1150 zł na swoje konto i możesz zaczynać. Nie ma żadnych opłat za wpłaty ani wypłaty, a ty masz pełną kontrolę nad swoimi pieniędzmi. Platforma oferuje najwyższy poziom bezpieczeństwa dzięki nowoczesnej technologii szyfrowania. Możesz również wpłacić środki za pomocą wybranej przez siebie metody płatności kartą debetową, kredytową, przelewem bankowym, PayPalem, a nawet kryptowalutą.
Decyzja należy do Ciebie. Zanim przejdę do zakończenia, jeszcze jedna ważna uwaga. Jak w przypadku każdej znanej platformy tradingowej, niestety również tutaj są oszuści i fałszywe strony, które próbują zarobić na szumie. Widziałem już wiele takich podróbek. Obiecują ci złote góry, ale w rzeczywistości chcą tylko zabrać twoje ciężko zarobione pieniądze. Dlatego moja gorąca prośba do ciebie. Nie daj się nabrać na te próby oszustwa. Powtórzę to jeszcze raz. Pod żadnym pozorem nie daj się wciągnąć w te skamy. To naprawdę nie jest warte ryzyka i stresu. Jedynym wiarygodnym źródłem jest oficjalna strona internetowa, a link do niej znajdziesz poniżej w opisie. Korzystaj wyłącznie z tego linku, aby utworzyć swoje konto. Nie pozwól, aby oszuści odebrali ci tę szansę. Gdy już się zarejestrujesz, po prostu powiedz botowi, jakiego wsparcia potrzebujesz i pozwól mu działać za ciebie. Analizuje rynki, automatycznie wykonuje transakcje i daje ci prawdziwą przewagę dzięki swoim narzędziom. Ta platforma to naprawdę game changer. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz przygodę z kryptowalutami, czy jesteś już doświadczonym traderem. No więc, jesteście gotowi na prawdziwe zyski? To kliknijcie teraz w link w opisie i zacznijcie trading od razu. Jeśli macie pytania, śmiało piszcie je w komentarzach. Zostawcie lajka, żeby wesprzeć kanał i przygotujcie się na imponujące zyski. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie.